Przymierzanie zbroi, walki z użyciem prawdziwych mieczy i tarczy, wspinanie się na wieżę, a nawet zdobywanie ręki księżniczki.
Spałeś na warcie. Rozbiera się niemalże do naga, zostaje mu jego tylko tunika, tak? I co się dzieje? Musi, słuchajcie, przebiec przez szpaler utworzony z jego najbliższego oddziału, czyli dwa szeregi, każdy z nas trzyma kij. Okładamy go ile trzeba. Jeżeli przetrzyma, to już na warcie gwarantuję wam, nigdy nie będzie spał. Jeżeli nie przetrzyma, to i tak wie, że kiedy umrze, Rzym zaopiekuje się nim po śmierci. Bo umiera za Rzym. Umiera walcząc dla Rzymu.
Uczniowie żarowskiego gimnazjum mogli na własnej skórze przekonać się, jak ciężkie było życie rycerza i wojownika walczącego w starożytnych czasach. Nietypową lekcję historii przygotowali dla nich członkowie bractwa Kerin, którzy do Żarowa przyjechali aż z Subkowa, z województwa pomorskiego.
Dzisiaj prowadzimy lekcję z zakresu starożytnego Rzymu, a teraz ta godzina, która będzie miała miejsce, dotyczyć będzie polskiej husarii i Rzeczpospolitej siedemnastego wieku, polskiej szlachty.
A jak gimnazjaliści reagują na taką...
No jest generalnie jest fantastyczny klimat. Tutaj akurat dysponujemy wspaniałymi warunkami, sala jest bardzo fajnie wygłuszona, no ale też widać wysoką kulturę osobistą dzieciaków. Zdajemy sobie sprawę, oczywiście nie wszyscy muszą lubić historię, podkreślamy wartość historii, ale wiemy, że uczniowie mają w tym wieku wiele różnych zainteresowań. No i w tym momencie wychodzi na to, jak, jakie wartości kto wyniósł z domu i w jaki sposób też nauczyciele wykonują swoją pracę na lekcjach. Tutaj oceniam ją bardzo wysoko.
Nietypowi nauczyciele nie tylko pokazowo opowiadali o konfliktach zbrojnych, metodach walki i orężu, ale także zaangażowali w to uczniów.
Jak masz na imię? Chodź, Gracjanko. Witaj, Gracjanie. No i Gracjan, słuchajcie, tak sobie chodzi po pokoju, w końcu nie wytrzymał, poszedł do pokoju, gdzie odpoczywał jego ojciec. Podszedł dyskretnie, pociągnął za wąsika, no, żeby go budzić. Ojciec oczywiście wstał, otworzył wielkie oczy, dopiero co wrócił z bitwy, myśląc, że właśnie wróg go budzi, chce przez szablą przez łeb trzaskać, a tu patrzy, jego Gracjanek przyszedł. Więc mówi, czego mnie budzisz? On mówi, ojcze, powiedz.
Ojcze.
Ja już jestem szlachcicem.
Ja już jestem szlachcicem.
Synu, pewnie, że jesteś szlachcicem, bo w twoich żyłach płynie moja krew. Chyba że matka mi czegoś nie powiedziała. Sobie pozwolił ojciec zażartować, kładzie się spać, on znowu. Nie o to chodzi.
Nie o to chodzi.
Ja jestem szlachcicem.
Ja jestem szlachcicem.
I chcę na sejm.
I chcę na sejm.
No tutaj już napręża i napina cierpliwość ojca. Ojciec się denerwuje, spać mu nie daje. A w gębę nie chcesz?
Chcę.
No to ojciec patrzy tego krnąbrnego młokosa. Po chwili serce mu mięknie, no ale zaczyna też i myśleć. Rzeczywiście, pojedzie na Sejm. Zobaczy, jak to wygląda. No dzięki temu może lepiej rządził będzie. No dobrze, Gracjanku. Jakoś powiedział. Tak uczynimy. Na Sejm pojedziesz? Nawet na tą okoliczność odpowiednie ciuszki mamusia ci sprawiła. No więc musisz, musimy się odpowiednio przyodziać. Proszę bardzo, zaczynamy od kozaków, tak. Teraz słuchajcie. Na spód najpierw ubierzemy strój, w którym szlachcic chodzi na co dzień. Ten strój nazywa się żupan. Żupan pochodził od arabskiej koszuli, która nazywała się dish dash. Arabski odpowiednik słowa żupan to dżuban, co znaczyło frak albo kaftan.
Ładnie ci w różowym.
Teraz zobacz. No tak, no. Moi drodzy, chciałbym, żebyście zapamiętali, że to jest to strój pochodzenia wschodniego. Ale kiedy szlachcic jedzie na Sejm, to musi przyodzieć najbardziej odświętny strój, na który go stać. Dla magnata jest to delia. Delia miała taki kołnierz, który zachodził aż na ramiona, aż tam z tyłu na plecy. Był robiony z sobola. Ale szlachta średnio zamożna będzie używała stroju, który nazywał się kontusz. Kontusz i delia mają jedną rzecz wspólną. Są to rękawy. Co jest z nimi jest nie tak? Są jakie? Rozcięte. Dlaczego? Halina?
Dziękuję. Żeby jak mieczem ludzie władać.
No, poniekąd masz rację, ale to jest jakby następstwo rozciętych rękawów. Czyli one były rozcięte, potem można było to wykorzystać, tak rzeczywiście? Gracjan, słuchajcie, poszedł do karczmy, założył specjalny kontusz. Kontusz, który jest podszyty elementami kolczugi zbroją na wypadek bójki w karczmie. Jeżeli ktoś go wyzwie na pojedynek na przykład, bo Gracjan obraził czyjąś niewiastę, powiedział o jakiejś pannie, że śmierdzi czy coś na przykład. No to wtedy wiadomo, że musi walczyć, tak? Ale że, że kontusza zdejmować nie może, ponieważ go chroni, to z rękawami trzeba coś zrobić. Najlepiej je wywinąć tak, żeby nie zawadzały podczas walki szablą. Czyli miałaś rację. Ale nie dlatego rękawy są rozcięte. Rękawy są rozcięte z, z tego względu, że, no dziewczyny, wy powinniście na ten temat troszkę więcej wiedzieć.
Wietrzenie.
Wentylacja pod pachami, nie? Termoaktywny ma być kontusz, tak? No dobra, no nie do końca. Słuchajcie, chodzi o modę. To jest moda, która do nas przywędrowała z zachodu, na rozcięte rękawy. Wschód i zachód, dlaczego? Zobaczcie, dzisiaj Polska to zaledwie moja pięść, wtedy Polska to moja głowa. Wiecie, jaki jest stosunek pięści do głowy? Taki jest stosunek dzisiejszej Polski do naszej kochanej Rzeczpospolitej z siedemnastego wieku. Tak byliśmy potężni, że i na wschód, i na zachód sięgaliśmy.
Kolejny element stroju szlacheckiego to pas kontuszowy nazywany pasem słuckim od miejscowości Słuck nad rzeką Słucz. Gdzie to w Polsce? Nigdzie, nie szukajcie w swoich głowach, bo próżno. To jest miejscowość, która dzisiaj położona jest na Białorusi. Wtedy Rzeczpospolitej. Jak założyć taki pas kontuszowy? Powiem tylko jeszcze, że dla magnata jest to najdroższy element stroju szlacheckiego. Będzie wyszywany, będzie tkany specjalnie na okoliczność na przykład jakiegoś święta, ozdabiany złotymi nićmi, yy, kamieniami szlachetnymi, tak? Dlatego każdy chciał mieć pas słucki, w związku z tym tak te pasy przyjęło się nazywać. Jak go założyć? Proszę bardzo. Jedna ręka, przytrzymaj. Druga ręka, proszę bardzo. I teraz tak, obracasz się w prawo, to jest lewo, to jest lewo. Mocno, napinamy, tak, napinamy, dobrze. Pięknie! No, jako że żaden szlachcic z pustą głową nie chodzi, odwróć się do wszystkich, na głowę zakładamy tak zwany kołpaczek. No, synek! Jako szlachcic wyglądasz, teraz pora, co byś jako szlachcic nauczył się zachowywać. W tym celu rozkrok, delikatnie ugięte kolanka, wywal brzuchola, dwa kciuki do przodu, jak jest, synu?
Dobrze.
Dobrze. Ręce, kciuki za pas, odwróć się, za, odwróć się do tatusia i chodzimy po naszym majątku, który nazywa się folwark. Palec wskazujący i powiedz: hej ty!
Hej, ty!
Chłopie!
Chłopie!
I ty też!
I ty też!
Powiedz: koniom wody nalać!
Koniom wody nalaj!
Wypnij brzucha! I świniom gnój wyrzucić!
I świniom gnój wyrzuć!
Idziemy dalej! Powiedz do niej: hej ty!
Hej, ty!
Sikorko! Powiedz: obiadu nagotuj!
Obiadu nagotuj!
Cała reszta!
Cała reszta!
Pole!
W pole!
Mamy na pewno większą przewagę niż nauczyciele, z tego względu, że posiadamy eksponaty. Poza tym jesteśmy osobami, które przychodzą z zewnątrz, no i wówczas tutaj jakby uczniowie tym samym mają do nas pewnego rodzaju dystans, nie potrafią się tak bardzo z nami, nie są w stanie tak z nami się spoufalać z tych właśnie względów. Natomiast, natomiast tutaj jednak praca nauczycieli na lekcji jest również bardzo ważna, bo widać to po komentarzach uczniów w czasie naszego pokazu. Jeżeli nauczyciel wykonuje dobrze swoją pracę z zaangażowaniem, no to po pierwsze uczniowie chętnie przychodzą na takie zajęcia, natomiast po drugie też wdają się z nami w dyskusję, odpowiadają na nasze pytania. Tutaj również muszę przyznać, że uczniowie byli przygotowani do, do starożytnego Rzymu w bardzo dobry sposób.
Młodzież miała również okazję zobaczyć, jak wyglądało uzbrojenie rycerzy, ich ubiory i zwyczaje. Nie zabrakło dobrej zabawy i śmiesznych sytuacji. Pokazową lekcję historii dla gimnazjalistów zorganizowała Agata Sawicka, nauczycielka historii z Żarowskiego Gimnazjum.